Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Jesteśmy w Powiatowym Urzędzie Pracy w Gdyni i tutaj przede mną jest pani dyrektor, może pani się przedstawi.
Ewa Andziulewicz, zastępca dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy w Gdyni.
Dobrze. Pani dyrektor, ja powiem tak. Rząd nasz polski teraz aktualnie się chwali, że, bo mamy dzisiaj 26 bodajże, tak? Dobrze mówię?
Siódmy.
7, przepraszam, 27 luty, że bezrobocie spada w Polsce i stopa bezrobocia spada. A jak to się kształtuje tutaj na terenie Gdyni i Sopotu, bo tym terytorium tu zajmuje się wasz Urząd Pracy w Gdyni. Momencik. O, już możemy mówić.
No, trzeba powiedzieć, że faktycznie coś w tym jest, bo zwykle styczeń to był taki miesiąc, kiedy bezrobocie nam rosło. I patrząc na te wszystkie lata wstecz, jednak zawsze, czy trochę więcej, czy trochę mniej, ale to bezrobocie w styczniu było po prostu większe niż w miesiącach poprzednich i niż potem w ciągu danego roku. W tej chwili sami jesteśmy zdziwieni, że ten styczeń okazał się takim miesiącem, gdzie stopa bezrobocia nam spadła.
Mhm.
Zresztą całe Trójmiasto to jest taki obszar, gdzie ta stopa bezrobocia jest bardzo niska. Sopot z najniższą stopą bezrobocia w Polsce to jest 2,9. No faktycznie trzeba powiedzieć, że liczba bezrobotnych, faktycznie średnia wieku jest dosyć wysoka.
Proszę bardzo. Ale to starzy ludzie mieszkają. W Sopocie starzy ludzie.
Młodzieży jest wyjątkowo mało.
Dokładnie.
Sopot ma niewiele powyżej 500 bezrobotnych.
Mhm.
Z kolei Gdynia, pomimo że jest przecież ogromnym miastem, tych bezrobotnych też ma niewielu. Jest troszeczkę powyżej 4000 osób. One się cały czas zmieniają, jedni wychodzą na rynek, inni tą pracę tracą, ale to często właściwie już jest ten poziom bezrobocia, który się nazywa takim higienicznym. Po prostu ten rynek jest płynny, ludzie pracę tracą, w pewnym momencie znajdują się na takim może powiedzmy zakręcie życiowym, trafiają do urzędu pracy, ale potem szybciutko znajdują pracę i z powrotem na ten rynek wracają.
Mhm. Wracają do życia. A ja mam pytanie, bo no, ja sam brałem udział, bo prowadzę Fundację Gospodarczą Bezrobotnym Sławpol Wolna Przedsiębiorczość Gdańsk Bydgoszcz, która działa już kilkanaście lat w całym kraju. No, było tak czas okres, że mnóstwo było długotrwale bezrobotnych. Czy teraz ci długotrwale bezrobotni są, czy oni już marginalnie są u was? Są tacy?
Bezrobotni długotrwale są. Jest ich po prostu mniej. Mówimy o tym, że Procent osób długotrwale bezrobotnych ciągle jest znaczny, ale trzeba brać pod uwagę, że procent w ogólnej liczbie, która się znacznie zmniejszyła, więc ta liczba procentowa, pomimo że jest to na przykład 40, 50, czasami w powiecie jest powyżej 50% długotrwale bezrobotnych, to już jest procent z dużo mniejszej liczby.
Mhm.
Tych ludzi też jest w rejestrze coraz mniej. Prawda jest taka, że są osoby, które mają ogromne problemy z wyjściem na rynek pracy. Czasami jest to brak kwalifikacji, ale bardzo często jest to jakiś taki układ życiowy, to jak sobie ludzie poukładali te wszystkie swoje plany rodzinne, zawodowe, zdrowotne.
Sprawy.
Czasami są takie przeszkody, które są prawie nie do pokonania, żeby móc zacząć zawodowo być czynnym.
Rozumiem. Czy aktualnie organizujecie jakieś szkolenia zawodowe podnoszące kwalifikacje, zmieniające kwalifikacje, czy projekty jakieś unijne wasz Urząd Prawa prowadzi na dziś w stosunku do bezrobotnych?
Zasadniczo wszystkie urzędy pracy w tej chwili dysponują dość znacznymi środkami właśnie na aktywizację bezrobotnych. Gdynia, która tutaj aktywizuje Gdynian i Sopocian, mamy również takie środki, przeznaczamy je na aktywizację i osób młodych, i osób powyżej 30 roku życia.
Starszy.
W zasadzie każdy, kto chciałby, no nie wiem, tak może kolokwialnie mówiąc, coś zrobić z tym swoim życiem zawodowym, aby znaleźć pracę albo taką, która go bardziej będzie satysfakcjonowała, albo po prostu zacząć pracę, naprawdę może coś dla siebie znaleźć, bo robimy szkolenia grupowe, indywidualne.
I są na to pieniądze.
Są na to pieniądze, naprawdę zapraszamy.
Założyć firmę też można z wami?
Można założyć firmę. W tej chwili każdej osobie, która ma jakiś taki realny pomysł na swoją firmę, już w marcu mamy kolejny termin przyjmowania wniosków, więc jeżeli tylko takie osoby są w Gdyni i w Sopocie, to naprawdę serdecznie zapraszamy.
Biznesplan? Mhm. Tak, a do jakiegoś dofinansowania do założenia nowej firmy daje Urząd Pracy? Jakie są możliwości?
Daję.
Jakie maksymalnie można dostać?
Jest to kwota 15 tysięcy złotych.
Aha.
Dajemy też pracodawcom na to, aby stworzyli nowe miejsca pracy, wyposażyli je, to też jest kwota 15 tysięcy złotych, więc można i swoją firmę rozwijać, i zakładać nową, można szkolić kandydatów do pracy, bo bywa tak, że zgłasza nam się człowiek i pracodawca czuje, że to jest świetny kandydat i on by naprawdę się sprawdził, ale czegoś mu brakuje.
Mhm. Mhm.
W tym momencie właśnie urząd może być bardzo pomocny, bo jeżeli to jest osoba, która nie ma pracy, to my pomożemy ją przeszkolić w tym kierunku, który akurat jest potrzebny dla danej firmy.
Więc
No właśnie, a wróćmy do statystyk, bo jaka jest stopa bezrobocia, ile macie tych zarejestrowanych bezrobotnych potencjalnych i jak to na dzisiaj statystycznie wygląda? Może tutaj coś, może pani dyrektor powie.
Gdynia jest też miastem, które ma bardzo niską stopę bezrobocia.
Gdynia i Sopot.
Tak jak mówiłam, Sopot ma najniższą w kraju, jest to 2,9.
Tak.
Sopot ma 3,9 i to faktycznie jest również bardzo niewielki procent tych bezrobotnych, jeśli chodzi o mieszkańców tak dużego miasta.
Bezrobotni bardzo często do mojej fundacji, która pomaga też no, tym, którzy nie mają statusu bezrobotnych, bo bywały takie przypadki, że wielu osób, które chodziło do tego urzędu pracy, nie dostało tej pracy, w końcu przestało chodzić i przychodzili właśnie do fundacji, bo my nie patrzymy, czy ktoś ma status bezrobotnego, czy nie, pomagamy też, szkolenia zawodowe robimy i uczymy jak założyć firmą, takie rzeczy robiliśmy i staramy się pomagać, ale pytanie, co z takimi bezrobotnymi, którzy tutaj właśnie tego statusu już nie stracili, to i bo teraz Narodowy Fundusz Zdrowia, nie wiem, czy pani wie, pani dyrektor ściga wszystkich za 3 lata wstecz, żeby udokumentowali, że byli ubezpieczeni. Jeżeli, no niby konstytucja nam gwarantuje ubezpieczenie bezpłatne, ale porobili te Narodowe Fundusze Zdrowia i oni tam mają bałagan w dokumentach. Wielu przychodzi pewnie do was też po zaświadczenie, czy oni mieli ubezpieczenie, bo szpital każe za 2 miesiące pobytu na przykład 8 tysięcy sobie zapłacić dzisiaj i bezrobotnym, którzy są nadal bezrobotni, na przykład też albo stracili akurat pracę, dalej każą, no takie rzeczy się dzieją. No, na biednych, no niestety spada jakaś klątwa dzisiaj i komornicy za chwilę do domu będą pukać, bo będą za 3 lata wstecz musieli płacić zaświadczenia medyczne. Co się dzieje u was w tym temacie? Zdarzają się takie teraz nagminne chodzenie po zaświadczenia?
Prawdą jest, że wiele osób rejestruje się do nas po to, żeby dostać zaświadczenie o tym, że jest bezrobotnym, ale zgłaszają się też osoby, które cofają się wstecz i chcą za jakieś wsteczne okresy też zaświadczenia, ale nie widać, żeby to był jakiś taki większe nasilenie tych wizyt.
Do archiwum? Mhm. Dokładnie. Za 2 lata, 3. Nie odczuwacie.
Nie, nie.
Mhm, rozumiem. No dobrze, dziękuję pani dyrektor. No tyle chciałem wiedzieć. No jeszcze pokażę te puste sale, bo bezrobotnych widać. Jakoś dzisiaj wchodziłem tutaj z moją asystentką. Z moją asystentką i nie widziałem zbyt dużo petentów przy okienkach. No to, ale to i dobrze. Lepiej, żeby ludzie mieli pracę.
Ale to może powiem tak, że urzędy pracy już pracują w innych systemach niż kiedyś.
Mhm.
Staramy się nie tworzyć tych kilometrowych kolejek, aby nasi klienci po prostu nie musieli czekać.
Kolejek.
Umawiamy się z nimi na godzinę. Staramy się, żeby ten standard przyjmowania naszych klientów...
Aha. SMS-y czy jak? Telefon?
Nie. Kiedy klient jest w urzędzie, Wspólnie wyznaczamy termin, gdzie to jest dzień i godzina. Pewnie, że może się zdarzyć, że on przyjdzie albo się trochę spóźni i jego wizyta się trochę przeciągnie, w związku z tym kolejny klient te parę minut musi zaczekać.
Coś mu wypadło.
Ale to nie są już takie czasy, kiedy się widziało w urzędach te tłumy czekające na przyjęcie, gdzie jeden urzędnik miał do obsłużenia czasami setki klientów.
Przed urzędem jeszcze. Pamiętam było.
Nasz doradca klienta umawia sobie na dzień tylko tyle osób, ile w stanie jest spokojnie obsłużyć tak, aby nie tworzyła się niemal żadna kolejka. Pewnie, że czasami ktoś siedzi na tej kanapce i czeka.
No i trzeba tego.
Czasami jest tam kilka osób, ale stanowisk jest 20, więc to się jednak rozkłada naprawdę na dużą ilość urzędników.
Mhm. A jak dużo urzędników zatrudnia wasz urząd?
Nas jest 90 parę osób.
A dzisiaj? Aha, blisko setki.
Niemniej no, nie wszyscy są zawsze w pracy.
No jasne.
Mamy wielu młodych pracowników, to są najczęściej panie, które przebywają na urlopach macierzyńskich, więc no ale trzeba powiedzieć, że faktycznie mamy wielu bardzo takich lojalnych, przywiązanych do urzędu pracowników, którzy naprawdę są oddani tej pracy i myślę, że 500 plus akurat na to nie miałoby.
500 plus jest teraz, no tak. Dobrze, no to kończymy tą rozmowę. A co by pani chciała przekazać bezrobotnym, żeby coś no, takiego im powiedzieć, żeby ich zachęcić, żeby tak tu przychodzili albo żeby pracę mieli? Co by pani chciała przekazać?
Jeżeli mogę za pośrednictwem Państwa coś przekazać, to może szczególnie w kierunku ludzi młodych, którzy czasami traktują urząd jako już taką porażkę życiową, że kiedy już się nic nie udało, to wtedy zgłaszam się do urzędu, a w zasadzie to mam takie poczucie własnej bezsilności i takiego właśnie, takiej porażki.
Ostatnią deskę. Mhm. Apatia.
Chcielibyśmy, abyście Państwo zaczęli postrzegać nas inaczej. Po to są te środki finansowe, które są przeznaczane na aktywizację, na pomoc ludziom, żeby weszli łatwiej, szybciej, być może z większymi efektami na ten rynek pracy, żeby sobie uświadomili, że te środki są też dla nich. Właśnie dla młodych ludzi, którzy kończą uczelnie, kończą szkoły na różnym poziomie.
Mhm. Tak.
I te szkoły z pewnością dają im taką podstawę teoretyczną do bycia na tym rynku. Ale bywa tak, że potrzebne są jeszcze jednak dodatkowe kwalifikacje, bo pracodawcy żądają od nas często już doświadczenia, którego uczeń czy student nie nabywa jeszcze w wyniku swojej nauki.
Mhm.
Chcieliby, żeby mieć jakieś certyfikaty, jakieś specjalne uprawnienia.
Mhm.
To wszystko naprawdę można zdobyć przez urząd.
Dzięki Wam.
Można odbywać staże, można robić kursy w różnym zakresie, indywidualnie i grupowo. Kupujemy właściwie, no tak mówiąc jakby w cudzysłowie, kupujemy miejsca pracy, z których mogą ci ludzie młodzi korzystać, tak aby mogli często dostać się do firmy, do której normalnym trybem jest się bardzo ciężko dostać, więc pomyślcie proszę i popatrzcie na nas nieco już inaczej niż do tej pory.
Mhm. Mhm. Ile wynosi dzisiaj zasiłek dla bezrobotnych?
To jest 800 parę złotych, także no wielkie to pieniądze nie są.
Mhm. Dużo to nie jest. No tak. Dobrze, ale pracodawcy też płacą 1500 dzisiaj, no bo na rękę.
Minimalna krajowa jest 2000 złotych, ale trzeba sobie może tak uświadomić, że każdy od czegoś musi zacząć.
Tak, brutto. No.
Pracodawca w tej chwili odczuwa ogromny głód pracownika i ma większą skłonność negocjacji wynagrodzenia niż jeszcze parę lat temu.
Aha. Kiedyś.
Więc tutaj myślę, że to też jest szansa na uzyskanie lepszych warunków pracy niż kiedyś.
Czy wy robicie takie szkolenia dla bezrobotnych, jak negocjować z pracodawcą, bo to jest ważne, żeby umieć od siebie przekonać tego pracodawcę, żeby dał więcej zarobić albo żeby się w ogóle pozwolił zatrudnić, prawda? Dobrze się sprzedać. Robicie takie szkolenia?
No powiem panu, że teraz, kiedy pan zadaje mi to pytanie, to faktycznie pomyślałam sobie, że
Bo to jest ważne.
robimy szkolenia i warsztaty z takiej aktywności poszukiwania pracy. I ten taki moduł poświęcony temu, jak rozmawiać z pracodawcą, zawiera elementy, jak ta rozmowa i negocjacje z firmą powinny przebiegać, ale być może jest to temat tak ważny, że należałoby więcej miejsca poświęcić temu.
Mhm. Mhm. No może ja podpowiem, ja to widzę w ten sposób, bo ja to robiłem u mnie w fundacji. No, bierze się kamerę, sadza się tego gościa, który szuka pracy i tego potencjalnego przedsiębiorcę kogoś podstawiamy, że jest tym przedsiębiorcą i niech sobie ponegocjują, jakie warunki, na jakiej zasadzie i dlaczego akurat nie ma przyjąć do pracy. Potem to puścimy temu bezrobotnemu, żeby zobaczyć i mówimy mu, co ma robić i jak ma robić inaczej. To jest dobre. Może warto takie coś u was wprowadzić.
To znaczy, to jest prawda, takie coś z kamerą to jest stosowane i to jest już metoda stosowana, myślę, że w większości urzędów od bardzo dawna.
No, wyższa. Mhm.
To są takie scenariusze rozmów kwalifikacyjnych, więc oczywiście to się odbywa.
Tak jest. Jest.
Natomiast tutaj, kiedy mówimy, jak negocjować to wynagrodzenie, to to już jest taki wąski, że tak powiem, temat, który być może przydałby się nawet w następnych latach, bo czasami jest tak, że pracownik na tej bardzo niskiej pensji może bardzo długo pracować i nie ma odwagi poprosić szefa o więcej, więc tutaj być może jest to temat, który należałoby poruszyć głębiej.
Mhm. Śliski. Tak, jak się zatrudni i się nie odezwie. Tak. No tak. Jak ja rozmawiałem z bezrobotnymi, którzy potem dzięki fundacji pomogli, bośmy też pośrednictwo pracy prowadzili zagraniczne i krajowe, No jak po tym zatrudnieniu się, jak to, bo monitorowaliśmy ich, no to bardzo często właśnie był ten temat, że oni się bali odezwać, żeby dać jakąś podwyżkę czy coś, bo jest takie coś, że nowy pracownik trochę mobbingowi jest podawany przez nawet załogę, bo każdy chce być lepszy u szefa.
Tak.
Jak jest mała firma, mały kolektyw, no to jest to trudne.
Mhm. To jest prawda.
Więc dlatego to nie jest takie łatwe temu nowemu pracownikowi znaleźć się w zespole, no i walczyć o swoje, kiedy on jest jeszcze jakby na początku swojej drogi kariery zawodowej w nowej firmie. To jest jednak stres. Tak jest. No dobrze, dziękuję pani dyrektor i życzę owocnej pracy na rzecz tych ludzi, którzy potrzebują pomocy Urzędu Pracy. Oby jak najmniej takich było.
Bardzo dziękujemy.
Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński z Urzędu Pracy nie w Sopocie, no dla Sopotu też, ale Urzędu Pracy w Gdyni. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Nie wiem, czy